Wyobraź sobie, że pokłóciłeś się ze swoją drugą połówką i czujesz, że nie ma sensu tego dalej ciągnąć. Emocje tobą targają, a ty w głowie już sobie układasz, jak życie ułożysz sobie sam. Później emocje opadają, przypominasz sobie, że tak właściwie to jednak żyje ci się z nią dobrze, a ta sprzeczka była drobnym nieporozumieniem. Teraz wyobraź sobie, że zobaczyłeś swoje stare zdjęcie, gdzie wyglądałeś dużo lepiej. Podejmujesz decyzję o zmianie, ale później przychodzi demon o nazwie codzienność i nagle łatwiej jest jednak wybrać tę drogę odpuszczania niż swoich celów realizowania. Bo widzisz, kiedy motorek w dupie gaśnie, przypominamy sobie, kim jesteśmy naprawdę. Motywacja co najwyżej może ci pomóc zacząć, ale jeśli oczekujesz zmiany, nie chcąc stworzyć się osobą, która potrafi działać pomimo braku motywacji, no niestety skazujesz się na porażkę. Motywacja jest ładniejszą siostrą bliźniaczką konsekwencji. Wszyscy się za nią oglądają, a później chuja z tego mają. Wybierz mądrze.